No i się ustawia. No, no. Ja teraz, zaraz będzie. Już się rozpędza? No ja prawie vis-a-vis troszeczkę jestem tak jak ty patrzysz na niego, to ja z lewej strony. Już ruszył? Aha. Chwileczkę, zaraz by... Ty, czekaj, czekaj, to usłyszysz huk. No. Widzę, oczywiście. Już zaraz ci powiem, kiedy się poderwie do góry. Poczekaj. O, już nie dotyka. Już nie dotyka. O!
O ja!
Ale wielki, czekaj, czekaj. O ja pierniczę.
No to
I na mnie, prosto na mnie leci teraz. Tak samo go widzę jak poprzednio. Tylko że dłużej. No nie, nie, jeszcze nie. Widzę, widzę, widzę. Słyszysz? O, teraz już na pewno. O! O! I w lewo skręca. I w lewo.